Bardzo nam zależy na tym, żeby oprócz tych pewnej wiedzy, którą musimy w jakiś przekazać, związaną z podstawą programową, z programami, które wybraliśmy, żeby nasi uczniowie też mieli informację i wiedzę taką, która pozwoli im w przyszłości w, też w jakiś sposób w tych zawodach, które wybiorą, czy ewentualnie w swoich gospodarstwach, umieć realizować te programy, które są oferowane przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, czy te, które prowadzą Świętokrzyski Ośrodek Doradztwa Rolniczego.
Dodatkową wiedzę i informacje wykraczające poza podstawę programową uczniom trzech klas Szkoły Rolniczej z Sandomierza w poniedziałek przekazywali specjaliści.
Inna lekcja, zasadniczo można to dzisiaj nazwać takim spotkaniem edukacyjno-informacyjnym, realizującym też elementy podstawy programowej, ale tutaj w tym wypadku jakby za nasz taki środek edukacyjny, <laughs> dydaktyczny posłużą nam pracownicy i przedstawiciele Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i powiatowy lekarz weterynarii.
O tym, jakie rolnicy mają obowiązki wobec inspekcji weterynaryjnej, zapoznawała uczniów Elżbieta Surgał, powiatowy lekarz weterynarii w Sandomierzu.
Żeby po prostu wiedzieli, z czym mają do czynienia i co muszą spełnić, jakich dokonać zgłoszeń, aby prowadzić zgodnie z przepisami swoją działalność, chów i hodowlę i aby nasza współpraca układała się poprawnie i pozytywnie, ponieważ my mamy w stosunku do nich prawa, obowiązki, a oni mają też w stosunku do nas obowiązki, prawda? I jeżeli są zarejestrowani u nas w rejestrach powiatowego lekarza, prowadzą działalność, chów i hodowlę zwierząt, więc y, muszą podlegać przepisom inspekcji, czyli podlegać kontrolom. W zależności od tego, jakie zwierzęta hoduje, jeżeli to są świnie, to w kierunku choroby Aujeszkiego, w kierunku A S F-u, klasycznego pomoru świń. Jeżeli to jest drób, więc badamy tam salmonellę. Jeżeli wystąpi grypa, no oby nie, bo to jest zmasowany atak, że się tak wyrażę, więc ubija się, gazuje całe stada. Jeżeli to jest bydło, więc badamy białaczkę, gruźlicę, brucelozę w monitoringu jedną piątą powiatu co pięć lat, więc mamy po prostu wtedy wiedzę, że nasz powiat jest wolny od tych chorób. I to jest istotne w obrocie, bo aby można było te zwierzęta sprzedawać na utworzenie na przykład nowego stada lub do rzeźni, więc muszą posiadać taką decyzję, że stado jest urzędowo wolne od tych chorób, które dotyczą poszczególnych gatunków zwierząt.
Z kolei o identyfikacji i rejestracji zwierząt mówili fachowcy z biura powiatowego ARiMR-u w Sandomierzu.
Tak naprawdę to już dwadzieścia lat rejestrujemy zwierzęta. Pierwsza akcja kolczykowania była w dwa tysiące drugim, trzecim roku, więc tu jakby, ym, jest to znane wszystkim posiadaczom, którzy hodują zwierzęta, natomiast wchodzą nowe, nowe systemy, nowe możliwości rejestracji. Teraz już rolnik, e, z poziomu domu może do I R Z Plus sam sobie zgłosić te zwierzątka jako w systemie, jak ma tylko internet i komputer. Także młode pokolenie Bardzo y, chłonie taką wiedzę i my tu dzisiaj właśnie jesteśmy po to, aby im tą wiedzę przekazać.
Uczniowie sandomierskiej szkoły podkreślali zadowolenie z takiej formy zajęć.
Jest to przydatne, bo też możemy poznać tą wiedzę od strony profesjonalistów i przyda się nam to tak też wiedza od strony właśnie takiej praktycznej.
W ofercie tej szkoły są różnorakie zajęcia prowadzone poza placówką.
Oprócz takich spotkań z pracownikami instytucji rolniczych, które mamy bardzo blisko na wyciągnięcie ręki, to można powiedzieć, że też stosujemy coś takiego jak wyjazdy edukacyjne i wtedy właśnie można powiedzieć też we współpracy czy z agencją, czy ośrodkiem wybieramy tak zwane gospodarstwa demonstracyjne, w których możemy w jakiś sposób poszerzyć wiedzę praktyczną naszych uczniów.
Z Sandomierza Jerzy Strzyż, S T V Info.